Dziesiąty dzień kwietnia, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jaka lodowa! Ło! No, porównywalna z tą na Warmii i Mazurach. No naprawdę znowu przygnało takie powietrze lodowate. Straszne. Aż, aż się, aż się te, te zieleniny trzęsą, no. Że już o sobie nie wspomnę. Ale nie ma się co martwić. Absolutnie, bo ciepło idzie, idzie, no i w końcu dojdzie chyba. Jasna aniela, nie ma się gdzie schować. Bo wieje, teraz chwilowo przestało. No tylko się chce narzekać, narzekać i narzekać. A ja temacik do rozważań najpierw miałam taki, a potem zmieniłam na inny. Ha. No, tam nie będę mówiła o tym, co mm, miałam inny plan, bo tak naprawdę do, do takiego planu trzeba się przygotować. Yy, po przeczytaniu jakiejś książki to człowiek ma ochotę po prostu coś zmienić, stać się lepszym. No to fajny temacik do rozważań, ale pewnie po prostu trzeba by wtedy podać jakieś tytuły, jakieś dowody na to. A, no, może kiedyś. Otwieram ramiona. A, to brzmi fantastycznie. Otwieram ramiona. A kiedy? I z jakiego powodu? A jest tyle sytuacji, kiedy mam ochotę to robić. No, taka, taka najbardziej oczywista, kiedy kogoś witam i otwieram ramiona, zanim do, dopadnę do tej osoby, żeby przywitać się na misia. To otwieram ramiona. I to jest takie miłe. A przynajmniej dla mnie, mam nadzieję, że ten, którego witam, też tak się czuje. Ale kiedy jeszcze można otwierać ramiona? A na przykład w tańcu. To uwielbiam to robić, kiedy tańczę sama. Uwielbiam pod wpływem muzyki otworzyć ramiona i dać się ponieść na całego tym dźwiękom, które gdzieś w jakiś sposób do człowieka dopadają i sprawiają, że ma ochotę otworzyć ramiona. A kiedy jeszcze? Te otwarte ramiona, czyli po prostu chcę przygarnąć. A tę zieleninę, która taka jest nieśmiała i czeka i czeka na to ciepło. I ten cudny błękit.
który jeszcze nie jest zasłonięty zielonymi liśćmi. Otwieram ramiona w zachwycie, a wiosna to jest akurat bardzo sprzyjająca pora roku, żeby myśleć o tym, że się chłonie wszystkimi zmysłami, z otwartymi ramionami. Bo otwarte ramiona to znaczy, że, hmm, że jestem radosna. O czym jeszcze takie otwarte ramiona świadczą? O tym, że nie mam nic do ukrycia, że inni mogą postrzegać moją szczerość, otwartość właśnie, te otwarte ramiona. To jest taki znak, oczywiście w różnych sytuacjach te ramiona się otwiera, ale mieć w swojej głowie hmm, tę myśl właśnie, że otwieram ramiona na wszystko, co piękne na tym świecie. Otwieram ramiona na każdy dzień, który przychodzi. No i to, co najważniejsze, otwieram ramiona na siebie. Serdecznością, życzliwością, miłością. Dlaczego nie? Otwieram szeroko ramiona. Po co? Po to, żeby w mojej wyobraźni przytulić siebie. Ha, to ci dopiero wymyśliła. Tak, przytulić siebie. No bo to są te kroki zmierzające do tego, żeby siebie pokochać, żeby siebie postrzegać jako niepowtarzalną, niekończącą się istotę. To można to uczynić tylko z otwartymi ramionami. No i to jest ten pierwszy krok, żeby mieć te otwarte ramiona na każdą ludzką istotę. Że nie wspomnę o zwierzakach, że nie wspomnę o przyrodzie, że nie wspomnę o tym wszystkim, co na tym świecie jest. Ale na drugiego człowieka mieć otwarte ramiona, uhuhuhuhu. No wczoraj mądrzyłam się, jak to, jak to, jak to Ta szybkość i pośpiech to dobre przy łapaniu pcheła, a tak przy, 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 przy przyklejaniu etykietek, ocenianiu, to akurat można zwolnić. No i właśnie, żeby takie ramiona otwarte mieć na drugiego człowieka, to najpierw trzeba się wyzbyć tego nałogu paskudnego, kiedy oceniamy bez przerwy każdego. A najczęściej te oceny są bardzo surowe. Bardzo surowe. A co z tymi dobrymi? A no te dobre <laughs> można też sobie odpuścić. Ale te dobre sprzyjają właśnie tym otwartym ramionom. Te dobre sprzyjają temu, żeby moje ramiona były otwarte na każdego człowieka i na tego pana, który mi pokazał paluszkiem, którędy mam go ominąć. <laughs> Żeby nie przyszło do głowy, że to on mnie mógł ominąć. No właśnie. No i te otwarte ramiona na pana, który w tym metrze myślał, że, że ja powinnam, nie wiem, może wstać, żeby on mógł spokojnie siedzieć na dwóch miejscach. Ależ piękny widok. Te otwarte ramiona, które zapewniają świat o moim pokojowym nastawieniu, o moich dobrych intencjach. Z otwartymi ramionami witam każdego, wszystko z otwartymi ramionami. A co z tym, co, co mi się nie podoba, a co z tym, co, co nie jest dobre? Aha, a tutaj można by podyskutować. No może te ramiona wtedy nie będą aż tak bardzo otwarte, ale przecież to też jest część tego naszego życia. Ale widoczek cudny. Ten cień drzewa, te listki zielone, zieloniutkie. No to jakże tutaj ramion otwartych nie mieć? No, to tu jest prościzna akurat. Ale tak sobie wyobrażam właśnie, że otwarte serce i otwarte ramiona na każdy, na każdy przejaw życia na tym świecie. A to nade wszystko sprzyja nam Więc mam otwarte ramiona. I już. I <laughs> życzę tego każdemu. No i tyle w tym temacie, no bo cóż ja tu jeszcze powiem, jak ja widzę taki piękny obrazek, który postrzegam z otwartymi ramionami. Pięknego, spokojnego, radosnego dnia. To muszę zdjąć rękawiczkę, tak. Z taką właśnie refleksją, żeby mieć otwarte ramiona na całe piękno tego świata i wszystkiego i wszystkich, którzy tu żyją.